Witajcie w grupie trzy razy P P Prawdziwi Polacy. trzy razy P P, czyli Prawdziwa Polska, Prawdziwi Polacy, Prawdziwa Polonia, bo o Polonii nie powinniśmy zapominać. Życzę Wam przyjemnego dnia, dużo słońca, ciepła i smacznej kawy. Życzę prawdziwym Polakom siły i wytrwałości w dążeniu do budowania Polski chrześcijańskiej, Polski, gdzie Polak jest Polakiem i nie musi udawać kogoś innego. I życzę Wam, żeby każdy, kto stanie na Waszej drodze, poznał siłę nie tylko Polaka, ale i siłę Boga, bo z Bogiem, jak będziemy szli budować naszą Polskę, to nic złego nam się nie przydarzy. Z Bogiem i z dobrem, bo jeśli ktoś z Was, z prawdziwych Polaków, nie wierzy w Boga, no to z dobrem. Jeśli będzie szedł z dobrem, jako dobry człowiek, to nic złego nie może ci się przydarzyć. Nawet jeśli stanie się coś złego, to przełkniesz to, weźmiesz to na klatę, przełkniesz to i będziesz szedł dalej, wiedząc, że masz wsparcie innych dobrych ludzi i masz wsparcie Boga w sercu. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy.